Zrobimy sobie tak, że najpierw mamy wstępik, potem będziemy mieć najlepsze efekty, co jest ważne na TikToku i różne właśnie takie aplikacje, w których możecie robić fajne edity. Sprawdzę też wasze, ok? Zrobimy takie parę audytów. Ale tylko dla te, tych osób, które będą chciały, ok? Jeżeli ktoś... O ja, Maja odpoczęła, ok. W razie czego, nie?
Z czego będziemy robić, czy z obojętnie czego, co chcemy zrobić, jakby tego edita?
Zaraz wam powiem, ok?
Ja nie umiem robić editów.
No to będziemy, będziemy blisko współpracować, dobra? Ok. I w razie czego um, potem będziemy jeszcze robić konkurs na najlepszy TikTok.
O, o.
<laughs> Więc tutaj do odważnych świat należy.
To ja będę na końcu.
No i na końcu będziemy robić Q and A, dobra? Witam was na warsztatach z TikToka. Już się poznaliśmy, więc, więc to jest też fajne, znamy swoje imiona. W razie czego, jak ja bym nie pamiętał, to na przykład wskażę was ręką, wy jeszcze powiecie, jak macie na imię. To jest też fajne, żeby się dwa, dwa, trzy razy poznać, bo to też jest e, repetycja, nie? Po prostu powtórzymy, powtórzymy i będzie łatwiej e, się poznać. Więc jeszcze raz, ja jestem Max i zaczniemy sobie od paru, paru rzeczy na warsztatach z TikToka. Kto już ma TikToka? Okej, okej. A kto założył TikToka tylko właśnie też na, na te warsztaty? Okej, fajnie. E, dobra, czyli wcześniej miałyście TikToki. Dobra, a kto ma jakiegoś swojego ulubionego TikTokera, TikTokerkę? Ulubionego. Okej, okej, kogo masz?
Charlie.
Jeszcze raz?
Charlie.
Charlie, okej. Oj, oj, będą dyskusje ciekawe tutaj. Charli D'Amelio, kto jeszcze jakiś ma, ma jakiegoś takiego ulubionego?
Ja mam kilku, ale nie mam takiego ulubionego.
Mhm. Albo polski TikToker. Proszę? Tak, można nie mówić, dokładnie. Okej, spoko.
To ja też nie.
Polski czy zagraniczny?
Polski.
Polski.
Polski za i zagraniczny, okej, okej. <laughs> Okej, nie no, w, w porządku, to nie jest, wiesz, jakieś takie, musisz mieć ulubionego TikTokera. Ja też, też tak się pytam, bo e, ten początek, który mamy teraz, ja chciałbym was poznać. Będzie nam się super fajnie gadało, bo będziemy ra- razem też klikać w telefonach, więc to na pewno nam pomoże, nie? Ani, aniżeli żeby ktoś wam przychodził z, z ulicy i mówił, okej, robimy TikToka, nie? Dobra. E, a kto już tworzy TikToki?
Ja, ale na prywatnie.
W sensie ja tworzę, ale robię edity.
Okej. Edity robisz, okej, super.
Ja też robiłam edycję, ale już nie robię.
Okej, super. Prywatne.
Mhm.
No ale
Edity to takie jakby, no filmiki, z, na przykład no, ze zdjęciami albo ze skróconymi filmikami, czy no, no.
Mhm, dokładnie.
I są jakieś filtry do tego dodane i takie.
Mhm. Z, o, właśnie z urywki, no. Animacje też, no. Super, fajnie. Czyli, okej, dzięki. Czyli to są też jakieś takie edity, czyli to nie jesteś ty na tych, na tych filmach, tylko na przykład coś, co cię pasjonuje. Coś, co lubisz. Na przykład widziałem też na TikToku sporo, jeżeli ktoś ma Charlie, ulubioną, no na przykład fanpage Charlie i robi na przykład edity z nią, czyli skraca, montuje jakieś filmiki z nią, nie?
Mhm.
Spoko.
ja robiłam z moim ulubionym serialem.
Z twoim ulubionym serialem.
Ja anime.
I anime, okej. Widzicie? Czyli na przykład TikTok jest, może być taką platformą, w której wrzucamy, e, wrzucamy rzeczy, które po prostu lubimy, nie? Super. Dobra, to e, jedną rzecz mamy. E, drugą rzeczą to wypadałoby się wam przedstawić i powiedzieć, e, co ja w ogóle tu robię. E, <laughs> dlaczego wy też tu jesteście, chciałbym to poznać. E, jak się bawicie też na tym obozie. E, I przy okazji, dlaczego w ogóle mam jakiekolwiek prawo, żeby do was w ogóle gadać, nie? Kim jest ten gościu przed wami stojący, nie? <laughs> Trochę tak, trochę tak. Dodam wam troszkę taką historię, żeby też się troszkę bardziej poznać. W międzyczasie, jak będziemy na przykład rozmawiać, czy w przerwie, czy coś w tym stylu, wy też mi więcej opowiecie o sobie, więc będzie łatwiej. Dobra, więc jak już mówiłem, jestem Max i tworzę na TikToku od prawie trzech lat. Wcześniej nie znałem totalnie TikToka i został mi przedstawiony przez moich siostrzeńców. Nie? Stąd właśnie wujek Max, bo jestem ich tam wujkiem. I oni powiedzieli, weź wujek tam zobacz, bo fajne. No mówię, dobra, w porządku. I ja akurat y, zacząłem montować, montować, bo wcześniej montowałem filmiki i bardzo fajnie weszło. I moim pytaniem było, jak można robić fajne treści i nie wydawać na to tysięcy złotych, yy, które mamy na przykład wydać na jakieś różne drogie sprzęty od rodziców jeszcze, nie? Jak to zrobić po taniości? Jak to zrobić tak, żeby było dobrze? Zacząłem na tym się skupiać. No i mniej więcej tak, tak działa ten kanał. Tak działa ten kanał i odpowiadam na różne, czasami wasze pytania. A wcześniej zaczęło się to tak, że mieszkałem w Finlandii i kto, kto wie, gdzie jest Finlandia?
No mniej więcej.
Piąte przez dziesiąte? Okej, na północy. Jest zimno, ale teraz jest bardzo fajnie, bo jest... Okej, też pada, ale dni są bardzo długie. Naprawdę. dwudziesta trzecia, dwudziesta czwarta, to od razu masz cały czas jeszcze jest dzień. Nie? Tylko że ja byłem tam sam i byłem samotny, więc na przykład były radia polskie, takie internetowe. Przyszedłem do nich, oni mówią, o, masz fajny głos, nie? Tylko tam dużo błędów popełniasz, mi mówili. Mówię, okej. Tak jakby, wiesz, już poczułem się trochę zraniony, nie? Ale mówię, okej, dobra, spróbujmy. On mówi, chodź na audycję radiową. Kto z was słucha radia?
Okej. W samochodzie, jak tata jedzie? Trochę tak, okej. Więc e, poszedłem na audycję radiową, było okej, ale właśnie bardzo dużo błędów, dużo hejtu, właśnie bo to jest takie typu nie, nie znasz się, nie wiesz co robisz i tak dalej. Ja mówię okej. No nie, ale poczułem się też urażony, nie? I przez rok prowadziłem e, audycję na, na różne tematy, czy na przykład życie w Finlandii i też e, na temat tak naprawdę Benjamina Franklina. Kto zna Benjamina Franklina? To podejrzewam, że może mniej. Okej, ja znam.
Kojarzę.
Franklin to jest ten taki żółw?
Żółw? E, był żółw Benjamin, tak, ale <laughs> myślę, że <laughs> to jest postać historyczna. Jeżeli bylibyśmy w U S A, to, to byście skojarzyli. O, na przykład jak macie banknot stu dolarów, to tam jest Benjamin Franklin. Okej, nie? Czyli tak jakby historia tego kolesia. Czyli zamiast mówić, o, ja jestem fajny, coś tam w radiu, to mówiłem, ten gościu jest ekstra. I tak jakby opowiadasz historię kogoś. I tam nauczyłem się sporo, właśnie przez te wszystkie hejty i ludzi, którzy byli dziesięć leveli wyżej ode mnie, jak normalnie czy modulować głos, czy też po prostu wykorzystywać mikrofon tak, żeby ta audycja dała się słuchać, a żeby to nie było tak, nie? I tak jakby słuchajcie mnie, dlaczego mnie nikt nie słucha? No bo czasami tak jest, że oglądamy własne treści i mówimy, że one są najlepsze na świecie. Dlaczego ich nie, nie ogląda, nie? A potem, jeżeli ktoś skrytykuje, mówią, że możesz to zrobić lepiej, sam hate. No, więc po, po tych czasach wróciłem do Polski, zacząłem montować właśnie krótkie filmiki, no i potem powstał TikTok, nie? Jeszcze współpracowałem z teamem Gary'ego Vaynerchuka, no i tam też wydawało mi się, że to jest hate, nie? Że tam mówią, Max, ale robisz słabe treści, nie? I tak przez pół roku pracowałem dla nich za darmo, za darmo, nie? Cztery godziny dziennie pracujesz, montujesz, robisz edity Gary'ego. Cały czas robiłem edity, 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 dodawałem napisy, tłumaczyłem. I cały czas tu źle, tu popraw, tu źle, tu popraw. No i po pół roku, okej. Czas, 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 żeby popracować nad czymś swoim, nie? Ale tyle, ile doświadczenia człowiek może ubrać z tego, że pracuje za darmo dla kogoś, jest niezastąpione. Bo przy okazji ta osoba potem cię poleci i mówi, ej, ta dziewczyna jest fajna, robi fajne edity. No, można, można ją czy zatrudnić, czy po prostu dobry, dobry, dobry jest człowiek. I w tym momencie, jeżeli na przykład zaczniesz robić coś dla siebie albo opowiadasz swoją historię, już troszkę coś innego, nie? Dobra. Czy to jest obóz social media?
Tak.
Okej, to co już macie na, na tym obozie? Czego się już się nauczyłyście?
E, nagrywałyśmy TikToki.
Daj, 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 daj szybko mikrofon, no. Podaj Maja.
TikToki jedynie nagrywałyśmy.
Okej. A, a co było na tych TikTokach?
Tańce.
Tańce, okej, spoko.
I w sumie tyle na razie przez te pierwsze dni.
Okej, no bo pierwszy dzień to to wiadomo, przyjechać, nie, poznać się.
W drugim to właśnie były te tańce i dzisiaj jest trzeci.
I dzisiaj jest trzeci. Okej, no to super, no to idealnie weszliśmy. Jak pozować do zdjęć, tak? Okej. To ja może się od was tego nauczę tak naprawdę. Nie? Super, to mi też powiecie. Tak naprawdę możemy też o, tych, o tym TikToki brać. Jeżeli uważacie, że potrzebujecie na przykład sobie coś zapisać, bo w ogóle jest fajne, że mam wasze skupienie, jeszcze nie macie telefonów, ale jeżeli mówicie, kurczę, no zapomnę na bank za trzy dni. Macie właśnie tutaj też długopisy, kartki, można sobie wziąć bez problemu. Ja nikogo nie mówię, ej, nie chodź podczas warsztatów. Nie, właśnie tu chodzi o to, żeby, żeby się ruszać.
Zapamiętywać powiem.
O, spoko. Właśnie też fun fact, <clears throat> jak uczyłem się fińskiego w Finlandii, to pani z Finlandii powiedziała coś takiego. Eee, normalnie jest tak, że jesteśmy w ławkach. Czekam, to będzie lepiej. Jesteśmy w ławkach, uczymy się. Wiadomo, czasem jest nudno, nie? I pani mówi, nagle wstajemy wszyscy i teraz mieszamy się i zaczynamy gadać z innymi ludźmi po, po fińsku, nie? A ja tak, co jest grane? W Polsce takich nie mamy. Że I am, you are, nie? Po angielsku. A tak pani po prostu powiedziała, że więc my też tak będziemy robić. Też za, w jakimś czasie powiem wam, a zrobiłaś minę. Zaskoczona? Tak będzie. No. Nie dam wam spać, zobaczycie. E, dobra. Więc tak, e, mówiliście, mówiłyście, że najpierw e, TikToki. Jakieś, czy macie Instagrama w razie czego? Też.
Mam pobranego, ale nie mam. Miałam, ale przez jedną z Chin nie mam.
A można założyć?
Można założyć. Znaczy na, najlepiej nie teraz, w razie czego potem, nie? Bo będziemy mieć jeszcze przerwę. Co już wiecie o TikToku?
Że się tańczy.
Że się tańczy, dokładnie. Jak ktoś chce, to śmiało leci do Mai. Maja chętnie poda mikrofon. Dobra. E, tak, czyli mniej tańców, nie? Ciekawe dlaczego, ale, by, ale to się zaczęło od tańców. Mhm. Mhm. Ekstra, ekstra. Właśnie, czyli co jest na TikToku? Co widzimy na TikToku? Jeżeli włączycie sobie teraz TikToka, macie pewność, że zobaczycie X. Mikrofon. No?
E, jak ktoś się bawi fidget toysami i, taki, i rozpakowywuje jakieś paczki z Shein.
Okej, okej, okej. To ja naprawdę muszę się dużo od was nau- nauczyć.
Ja mam edity.
Edity, okej. Dobra, super. Okej, historie, paczki i tak dalej, okej. Super, super, no. Tak jakby jak działa też algorytm TikToka?
Są.
Dramy i tak, tak.
Bo ktoś robi drama specjalnie.
No.
Bingo.
Dla, żeby był większy zasięg też czasem.
Bardzo dobrze. Mhm. Okej, czyli jesteście też świadomymi tutaj e, użytkownikami social mediów i to jest super, bardzo się cieszę. Nie? Czyli tak jakby co tam możemy znaleźć i też dlaczego to widzimy. Między innymi też dlatego, że algorytm TikToka działa w taki sposób, że jeżeli na przykład ty za, zafollowujesz mnie i pięć osób na przykład, które trenują TikToka i dają wam fun fakty o TikToku, ale najlepsze twoje zachowanie jest właśnie na dramach, no to będzie ci się więcej, w sensie, że komentujesz, lajkujesz, udostępniasz, bo to cię tak emocjonuje, to co będzie ci się pokazywać więcej w F Y P? Poczekaj.
Dramy.
Dokładnie, nie? Czyli ty głosujesz po prostu tym, co ci się pojawia, swoim zaangażowaniem, a nie tym, co, co obserwujesz. Jeszcze, bo to się może zmienić, nie? Proszę.
Że na przykład y, działa to też tak, że ktoś robi niby ciekawą, ale zmyśloną historię i mówi, żeby zaobserwować albo polubić, żeby zobaczyć kolejną część.
Mhm.
I ktoś to robi i zwiększa zasięg tego filmu, albo jakimś ogólnie prawną.
Aha. Mhm. Mhm. Super, super.
Albo dalsza część na Instagram.
No właśnie, to jest najgorsze.
Tak, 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 tak.
Nie.
A konto jest prywatne.
A później konto prywatne.
Tak, dokładnie.
A konto jest prywatne i nie możesz.
Dokładnie. Zgadza się, zgadza się. Tutaj w razie czego, bo, bo nie było mikrofonu, mówiłem.
Trzeba zafollowować kogoś?
A jak już właśnie zaobserwujesz na Instagramie, to jeden na przykład jedna tylko kawałek pięć sekund i tyle, końcówka.
Mhm. Mhm. Tak jest, tak jest.
Ale Obserwacja.
No. Czyli historie, które nie kończą się na jednym TikToku, a na końcówce jest zaobserwuj, żeby mieć więcej, albo na przykład jest na Instagramie, który jest zamknięty. Dobrze słyszałem. Super. Co jeszcze? No. Okej, to może się rozgrzeć jeszcze e, potem, dobra? Super. Dobra, ale macie, macie jakieś tam pojęcie o tym, więc to jest, to jest bardzo spoko sprawa. A kto z was ogląda YouTube'a?
No, zdarzy się.
Ja mega rzadko.
Ekstra, no, wszyscy.
Ale już rzadziej oglądam.
No. Tak, już rzadziej. Mhm. No. To też wam powiem, dzięki. Fun fact, że teraz TikTok jest drugą platformą na świecie, która zabiera nam, zabiera nam czas. Tak? Czyli pierwszym jest YouTube. Siedzimy tam średnio e, jakieś dziewięćdziesiąt minut, a średnio dziewięćdziesiąt minut dziennie. Nie? A na TikToku jest na przykład siedemdziesiąt pięć, czyli już goni. Na Instagramie już jest mniej. Nie? Czy na przykład to, że jesteście na warsztatach z TikToka, znaczy, że myślicie przyszłościowo, nie? Że TikTok leci do góry, a Instagram tak jakby jest takim, no może, może już troszkę coś się z nim dzieje. No proszę.
Ja mam pytanie, czy na TikToku się zarabia?
Tak.
Super pomysł.
Na przykład na gifie.
Z, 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 zapamiętaj pytanie, o tym będziemy gadać, dobra?
Jak masz tysiąc, to... Jak masz tysiąc obs...
Super. Okej. Czyli na przykład y, YouTube'a ogląda się najbardziej, TikToka już, już, już bardzo blisko. Ale YouTube, jakie są tam filmy? Czy są tam filmy długie czy krótkie?
No długie zazwyczaj.
Na przykład ktoś gra w grę i to trwa z godzinę czasem też.
Dokładnie. A czy można coś takiego na TikToku zrobić?
Nie, można teraz maksymalnie trzy minuty.
Teraz jest limit trzy minuty. Przedtem była minuta, teraz
Dokładnie, teraz limit trzy minuty, a wcześniej była minuta. Proszę.
Można zrobić live'a.
Można zrobić live'a. Dokładnie.
Jak się robi live'a, to się
Mhm, dokładnie, proszę.
Jak jest taka aplikacja do sprawdzania, ile godzin miałeś w danej aplikacji, to właśnie większość, co widziałam na TikToku, właśnie miała większość, najwięcej osób miało godzin spędzonych na TikToku.
<laughs> Zgadza się, ja tak samo, także to wiesz, to jest fajnie. Będziemy sobie też gadać o tym, jak spędzać mniej czasu na TikToku. Na przykład, żeby mieć więcej na zadanie domowe.
Nie.
Nie, nie.
Jak spędzać mniej czasu na TikToku i mieć więcej czasu na zadanie domowe? Nie chcecie?
Nie.
Okej. A jakbym zapytał waszych rodziców, czy chcecie, żebym coś powiedział, coś takiego wam, to co myślicie, żeby odpowiedzieli?
Nie. Tak.
No właśnie.
Moi niektórzy rodzice mogą sprawdzić na takiej aplikacji Family Link, ile godzin
Mhm.
Nie.
na czymś spędziły.
Tak, jest. Tu nie, tu nie chodzi o to typu, e, że dostaniesz elektrowstrząs, jak będziesz dłużej na, na TikToku, tylko jak umiejętnie z niego korzystać. Nie? Jak nie dać się temu TikTokowi tak jakby, wiesz, wciągnąć w taki wir i pff, gdzie się pojawiły moje ostatnie trzy godziny. A przy okazji jutro mam trzy sprawdziany, dwa zadania nieodrobione. A okej, jutro to zrobię w szkole. Okej. Jeżeli wchodzimy na TikToka, bo rozumiem, że jeżeli jesteście na, na warsztatach, to chcecie sobie albo się, jak to się mówi w cudzysłowie, wybić, albo po prostu tworzyć fajne treści i tak dalej, i tak dalej. Jest tak?
Mhm.
Okej, wszyscy kiwają głową. Super. Dobra. E, jest pewna strategia, jest taki bardzo fajny gościu, on jest, wiesz, dwa razy starszy ode mnie prawie, ale ma super filozofię. I e, to jest taka filozofia kółeczka. Ten pan nazywa się Simon Sinek i jego filozofia i jego książki, o których e, piszę, e, nazywa się Zacznij od dlaczego. Zacznij od dlaczego, a potem skupia się na, resz- na reszcie rzeczy. Czyli na przykład, dlaczego ja mam, dlaczego ja wstaję rano, dlaczego ja żyję i tak dalej. A dlaczego ja na przykład chcę nagrywać na TikToku? Dlaczego ja robię edity? Dlaczego? Przecież nie muszę tego robić. Nie? Ale dlaczego to robię?
Bo mi się to podoba.
Powiedz, powiedz do mikrofonu.
Bo mi się to podoba.
No, okej, super. I to jest, to jest też fajne, a ja powiem, okej, ale co ci się podoba?
No edity w moim przypadku. Innych ludzi też się tym inspiruję.
Mhm. Czyli czujesz się zainspirowana. Też sam proces twórczy ci się podoba.
Mhm. Tak.
Okej, super, fajnie. Dobra, czyli mamy coś takiego też, nie? Czyli tak jakby, że zaczynamy od dlaczego i te dlaczego mówi, czuję się tak, jak to robię. No? I na przykład, to mamy teraz to dlaczego, jeżeli chodzi o TikToka. Potem. To jest po angielsku. Macie angielski w szkołach? Dobra, to super.
Tak.
To jest trochę daleko, więc ja, ja przybliżę, wiesz? Dobra, e, czyli tak, mamy dlaczego. Teraz mamy how, czyli Jak?
Jak?
Dokładnie. Super. Czyli dlaczego teraz jak? Jezu, udało się. E, tak, czyli mam teraz jak. Jak, jak ja chcę robić TikToki? Dlaczego? Bo się fajnie z tym czuję. Jak ja mam to robić? Hmm? I odpowiadasz sobie, zadajesz sobie pytanie i odpowiadasz sobie pewnym działaniem albo w głowie. Jak? Na przykład.
Jeśli chodzi o edity, edity, to musisz się uczyć tego.
Mhm.
Jakby z tutoriali, nie wiem.
Mhm.
Albo samemu.
Mhm. Dokładnie, dokładnie. No proszę.
Trzeba pobierać zdjęcia z Pinteresta.
Pobierać. Okej, fajnie.
Albo filmiki.
Pinterest, czyli inspirować się, nie? Czyli jak? Muszę mieć jakąś wiedzę, żeby to robić. Nie mogę tego zrobić, jeżeli na przykład nigdy nie miałem smartfona w, w ręku <laughs> i na przykład yy, chcę zacząć to robić. Czyli muszę wykonać pewne działanie, nie? I teraz i na przykład mówisz sobie, fajnie, chcę się fajnie czuć, chcę robić na TikToku, potrzebuję oglądać jakieś tutoriale, żeby zacząć to robić i na samym końcu tej filozofii to mamy what? Co? Co ja mam zro- zrobić? Czy to mają być edity z Frizem, Wersow, czy na przykład z Charlie, z wujkiem Maxem, nie? I tak dalej, i tak dalej. Także i to jest na samym końcu. Wcześniej tak jakby, okej, to jest ta filozofia. Ktoś może powiedzieć, to się nie zgadza. Dobra, ale to jest ta filozofia i ja chciałbym was troszkę do niej zachęcić, bo ona jest po prostu spójna. Jeżeli zaczniemy od dlaczego, to chronimy się przed pewnymi zagrożeniami. I to jest taka tarcza. Nie? O, to jest, to jest też taka tarcza, do której idą ataki. Ataki w postaci, wiesz, tam jesteś D D. Myślę, że każdy wie, o co chodzi. Jesteś do kitu, powiedzmy, nie? Jesteś, ktoś mówi, jesteś do kitu, e, nie umiesz nic robić, na przykład e, in, wezmę kogoś innego, albo i tak dalej, i tak dalej, nie? Ale ty mówisz, ale ja to lubię robić. Nie? Jeżeli ktoś mówi, jesteś słaby, słaba. Okej, wykonałem za mało działań, ale wiem, jak to zrobić. Dalej cisnę, dalej oglądam tutoriale, dalej robię edit za editem. Słaby, słaby, trochę lepszy, słaby, lepszy, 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 lepszy. I potem what? No ale z czym robi, robić te edity? Nie wyszło z tym, to robię z tamtym. Ok? Więc to można sobie cyknąć fotkę w razie czego. Nie ma problemu.
E, Okej, czyli mamy filozofię Simona Sinka, why, how, what. Tak? I to jest też w ogóle fajna sprawa do życia, żeby wykorzystywać. Nie? Na przykład, dlaczego ja tu jestem? Bo chciałem pojechać na obóz social media, nie? I tak dalej. Czyli zaczynamy od dlaczego. Super. Jakieś może pytania do tego? Najważniejsze rzeczy na TikToku. Widzę, że tu już, tu już było sporo, e, sporo osób. Już cyknęłyście fotki? Jak chcecie sobie robić notatki na telefonach, to spoko, ja się nie obrażam. Ja też czasami jak chodzę na jakieś szkolenia, to sobie robię na, na telefonie. Oszczędzamy kartki, ale jak na was działa coś innego, nie ma problemu. Można podejść, ruszyć się. Już jest taka zamułka na tym, na tym dworze, że nie ma problemu. To ja wam zejdę może z tego, co? Będzie lepiej.
Ja już mam.
<laughs> Dobra, macie. Super. E, najważniejsze rzeczy, które e, są na TikToku, które zauważacie, że po prostu żrą i mają, e, mają, mają, spra- mają sprawdzenie. I teraz to jest ten moment, w którym wy mówicie. Ja tylko mówię ewentualnie, czy, czy to się zgadza. Tak jak mówiliście wcześniej, co tam było? Co, co żarło? Co ludzie lubią? Dramy. Dramy. Okej? Proszę. Story time. Story time.
Edit.
Fidget toysy. Musicie mi w ogóle to pokazać. Co to jest?
Oni się trade... Niektórzy robią trade'a papieżem.
Trade papież? Czekaj, ale co to jest trade papież? Czyli tak jakby to, okej, to jest rzecz, która jest na TikToku, tylko pytanie, czy... No bo jeżeli chcemy tworzyć treści, to raz, mają być ładne, ale to zaraz.
No i takie rzeczy są popularne.
O, i właśnie dwa, dwa, czy one są też popularne, nie? I na przykład znowu wracamy do tej naszej filozofii wcześniejszej. Dlaczego one są popularne, nie? Jak to jest zrobione, co to jest? No, to jest właśnie fajne, bo możecie sobie to pod to wszystko podłożyć. Czyli tak, z tym papieżem to zostawię. Nie wiem, czy chcę, żeby coś takiego było na warsztatach. Ale okej, lecimy dalej.
Edity.
Edity. Edity. I tu zostawię trzy kropki, bo one są edity z czegoś, nie?
E, jakieś tańce, fandomy.
Tańce, mamy tańce. Co to jest? Fan?
Znaczy
Fandomy.
Fandom. Fanpage, okej. Fanpage.
Też są fandomy.
Page.
na przykład fandom Adriany Grande.
X. Ja, kogoś, no.
Ariany.
Aha. Czyli właśnie te edity y, kogoś jak...
A też mogą być hate
Jakaś tam coś robi, nie wiem, Adriana to co
Kto co robi?
fanpage.
Mhm.
robi, zdjęcia.
Komentarze? Możemy ustalić? Komentarze, ok? Komentarze.
Albo jakieś tutoriale.
Tutoriale. Moja nisza. Mhm. Proszę. Porady. Tutoriale, porady.
Ro- rozumiecie różnicę między tutorialami a poradami?
Albo opowiadanie o innych częściach świata na przykład też mogę.
Okej. Mhm. Okej. I ciekawostki, dokładnie, czyli tak jakby ubieramy to w jakieś takie jedno słowo, nie? U ciebie to było jedno zdanie, opowiadanie o tym i tamtym, rozumiem. Jedno słowo, ciekawostki.
Jakieś newsy.
Ciekawostki, ekstra, newsy. Newsy, co mam jeszcze?
Cosplay. Śpiewanie.
Cosplay, o! Dawno nie widziałem cosplay, no. Cosplay. I to będzie, dam tu hashtag, czyli tak jakby, że to jest też taka nisza, zaraz, no.
Śpiewanie.
Śpiewanie, okej. Śpiew, śpiew, gotowanie,
Gotowanie.
Gotowanie.
no.
Gry.
Gry, no oczywiście, przecież. Brawl Stars,
Nie, tego nie grałem.
nie?
Brawl Stars.
Ja w Genshina gram.
Co takiego?
Genshin Impact.
Okej, to musicie mi pokazać na przerwie.
To jest, to jest takie, że walczysz tam z takimi. Mam na telefonie, więc będę mogła pokazać.
Dobra, spoko, to, to mi pokażesz. Dobra, no jeszcze jest trzy. Trendy, bardzo dobrze. Damy sobie tutaj, no i takim dużym trendy. P O V, bardzo dobrze. Damy sobie tutaj. P O V. Kto wie, co to P O V?
No, że perspektywa
Kto nie wie, co to P O V? Okej, um, wytłumaczysz?
E, no takie jakby historyjki wymyślone jakieś,
Daj mikrofon, no.
jakieś wybieranie jakichś rzeczy, że masz tam sto diamentów i musisz wybrać co tam, no różne takie rzeczy.
Ja
Tak, tak.
Mhm. A co oznacza P O V? Okej, okej. Dobra. Co oznacza P O V? Mm, tu sobie, tu sobie zrobimy. Point of view. Nie? Czyli na przykład to jest mój point of view, jak ja was widzę teraz.
Ja wiem, to jest perspektywa.
I na przykład jak ja bym wszedł na krzesło, to jest mój point of view teraz, nie? Taki. I są różne. Sorry. Ok? Czyli mamy różne tak jakby perspektywa. To jest P O V. Na reklamach na TikToku. Jak jest pierwszy zawsze komentarz?
Pierwszy.
Pierwszy!
Po wchodzisz na TikToka o siódmej rano na przykład.
Albo na przykład pop widzisz to o trzeciej.
Nie? No. Trochę tak. Pierwsze sto reklam było śmieszne, ale potem już...
Albo nikt nie pytał, to jest takie wkurzające.
No. No. Pogadamy sobie jeszcze o hejcie.